Rozpoczniemy ten, to spotkanie jak zwykle kwadransem poetyckim. W dniu dzisiejszym wystąpią, tak się złożyło, przedstawiciele należący do Koła Literatów Polskich imienia Zbigniewa Herberta w osobach Ilona Kalińska, Izabela Monika Bill i póki co sympatyk koła Tomasz Skalski. Ja się nazywam Anna Paciorek, no i reprezentuję to koło herbertowskie z racji być, pełnić funkcję wiceprezesa zarządu głównego. Teraz po troszeczku zaprezentuję występujące dzisiaj, występujących dzisiaj poetów. Izabela Monika Bill, wrocławska poetka, aktorka, gra w serialach paradokumentalnych takich jak Dlaczego ja, Trudne sprawy, Detektywi w akcji, Na ratunek sto dwanaście i wielu innych. Wydała siedem tomików wierszy. Pisze też prozę poetycką. Autorka kolaży. Jest laureatką konkursu fotograficznego Szklane Szlaki Wrocławia. Została umieszczona w antologii Poeci Polscy dwudziestego pierwszego wieku w dwa tysiące piętnastym roku jako jedna z dwudziestu pięciu autorów polskich na świecie. Mianowana mistrzem pióra miłosnego w dwa tysiące osiemnastym roku za prozę poetycką. Oto Izabela. Ilona Kalińska, wrocławianka, poetka, a przede wszystkim muzyk, instrumentalista, gra przepięknie koncerty, muzykę poważną na flecie poprzecznym, tak to się nazywa?
Animatorka kultury w środowisku wrocławskim, realizator programów profilaktycznych w Stowarzyszeniu Karan, autorka i prezenterka bajki profilaktycznej, prowadząca warsztaty w Centrum Profilaktyki i Psychoedukacji Progres. Pracowała w świetlicy środowiskowej Dom Radości Dominik. Ukończyła ekonomikę i zarządzanie przedsiębiorstwa na Uniwersytecie Ekonomicznym we Wrocławiu. Studiowała teologię eksternistyczną na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim Jana Pawła drugiego. Studiowała zarządzanie kulturą na Uniwersytecie Jagiellońskim. Uczęszczała do Państwowej Szkoły Muzycznej drugiego stopnia imieniem Ryszarda Bukowskiego we Wrocławiu. Ilona Kalińska. I nasz rodzynek Tomasz Skalski, legniczanin. Wiersze pisze od trzech lat. Jego wiersze są drukowane w Dolnośląskiej Grupie Literackiej Nurt, w saloniku Pociąg do Pióra. Lubi fotografować przyrodę, zachody słońca, miejsca, ludzi w ruchu, chodzić po górach, zwiedzać opuszczone miejsca. W kręgu zainteresowań są również militaria, wspinaczka i sport. Statystuje w polskich produkcjach filmowych. Tomasz Skalski. Teraz ja.
A ja mam tą przyjemność zaprezentować naszą Annę Paciorek, bez której nie byłoby nas tutaj. Ania Paciorek jest wrocławianką od pięćdziesięciu lat, bardzo pokochała to miasto, zresztą to również widać w jej poezji. Wykonuje wolny zawód biegłego rewidenta, jest także biegłym sądowym, a prywatnie jest poetką. Zadebiutowała w dwa tysiące pierwszym roku w oficynie wydawniczej M A K w Szczecinie. Należy do czterech organizacji pozarządowych, w których pełni funkcję zarządcę. W Kole Literatów Polskich imienia Zbigniewa Herberta jest wiceprezesem w zarządzie głównym w Stowarzyszeniu Twórców i Animatorów Kultury we Wrocławiu. Jest przewodniczącą Komisji Rewizyjnej y, oraz w Polish American Poets Academy, w Stowarzyszeniu Autorów Polskich, czyli tak zwane S A P, oddział we Wrocławiu. Współpracuje również z pięcioma grupami poetyckimi na Facebooku. Od dwa tysiące osiemnastego roku pod własnym nazwiskiem prowadzi cykl spotkań poetycko-muzycznych pod tytułem Spotkania poetyckie z Anną. Są to spotkania w bardzo kultowych miejscach Wrocławia, takich jak Wrocławski Dom Literatury, Klub Muzyki Literatury, Wrocławskie Centrum Seniora. Współpracuje również z Fundacją Dom Polonijny, Wrocławskim Centrum Seniora i z Barbarą Rejek, z którą stworzyła cykl Stachuriat. Jest również wpisana w polskiej wersji leksykonów Who is Who. Nasza Anna Paciorek.
Dziękuję bardzo. Teraz zapraszam Monikę, Izabelę Monikę Bill do zaprezentowania.
Przeczytam Państwu wiersz, który w zeszłym roku został nagrodzony trzecim miejsce w konkursie o Niepodległej. Mała N. Miała tylko marzenia, na dobranoc łzy, na dzień dobry strach. Za szklankę mleka i kanapkę pozwalała naruszać granice siebie. Rano zbierała kwiaty, by wieczorem patrzeć na nie, kiedy będzie musiała polec w każdej bitwie o godność. Najtrudniej rozczesać ciało z kołtunów obcych zaborów. Każdy kradnie jej kawałek duszy, rozbija tę małą ojczyznę, która chciałaby tylko w spokoju prosić Boga o niepodległość, którą chowa przed brutalnością w małych zaciśniętych dłoniach, kiedy krzyczy na barbarzyńców zabierających jej marzenia. Dziękuję.
Wiersz, który zaprezentuję, powstał w tym roku. Powstał z miłości, z miłości do ojczyzny. Miłość powoduje cierpienie. Jak to może się dziać w czasach pokoju, które niby teraz są? Otóż wiadomo, lubimy rozmawiać o historii i właśnie też w takiej rozmowie brałam udział. Zostały podważone właśnie te prawa Polski, powiedzmy, do tych terenów nadmorskich. I oczywiście to było dla mnie takim źródłem ogromnego cierpienia. Tutaj też wiele razy na festiwalu wspominamy, że te Kresy Wschodnie należały do Polski. Tak? To było rzeczywiście bardzo trudne doświadczenie. Ten podział świata, podział Europy, który po wojnie miał miejsce i który spowodował wędrówki wielu ludzi, tragedie różnego rodzaju i takie cierpienie. I moje refleksje na ten temat były takie. Do Pana należy ziemia, świat cały i jego mieszkańcy. Próżno ludzkie plemienia, właściciele, samozwańcy dzielą świat na małe części, walcząc o wpływy, zaciskając pięści, tonąc w oceanie rywalizacji. A może czas porzucić rację nacji, spojrzeć na ziemię jak na jedną krainę, by pożegnać razem kryzysu godzinę.
Lodowiec topniejący nie uznaje granic, ludzkie umowy po prostu ma za nic. Wiatr wieje tam, gdzie chce. Zanieczyszczone powietrze z Europy nad Afrykę śle. Susze nie znają się na polityce. Pojawiają się w Azji, Europie, w Afryce. Słońce wschodzi nad złymi i dobrymi. Deszcz pada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Idźmy ku miłości krokami małymi. Niech świt zastanie nas szczęśliwych. Dziękuję.
Ja pozwolę sobie zaprezentować wiersz, który powstał w poprzednim roku jednak na, z okazji okrągłej rocznicy niepodległości. Wiersz nosi tytuł Zawiła droga. Trąbią w radiu, piszą w internetach o imprezach związanych z setną rocznicą. Każdy wykorzystuje to hasło, staje się takie pospolite. Podczepiają się pod nie, a w większości niewiele mają z nią wspólnego. Niepodległa. Czym tak naprawdę jest? Czy ją czujemy na co dzień? Możemy ją dotknąć? Czy ją szanujemy? A może to jedynie reklamowy slogan nadużywany i nie mający większego znaczenia? Dotknij jej właśnie dziś, teraz, w tej chwili. Wyczuj więź z tymi, co ją wywalczyli dla ciebie. Poczuj się kimś wyjątkowym. Szanuj tradycję kraju i wolność. Nie jest ona wieczna i oczywista. Poczuj się w pełni Polakiem. Dziękuję.
Moniuszko urządził mi życie, był moim leitmotivem, mawiała Maria Fołtyn, śpiewaczka i reżyser operowa, długowieczna Halka. Panie Stanisławie, kiedy Polski nie było na mapie świata, tworzyłeś dzieła ku pokrzepieniu serc dla zniewolonych rodaków. Wszystko, co polskie, tęsknoty, nostalgie grały w twojej wrażliwej duszy. Słowiańskie struny im wtórowały, ludowe tańce uskrzydlały myśli. Patriotyczne nastroje rosły niczym bochny chleba w wiejskim piecu. Szum sosen i wiatru halnego jęki przysiadały na pięciolinii pod twoją ręką, niczym na drzewach wolne ptaki. Tworząc piękne narodowe dzieła, słynną Halkę i równie słynny Straszny Dwór, zdjęty z afiszy przez długie ręce carskiej cenzury za patriotyczny odbiór przez słuchaczy.
Zostawiłeś bogaty wzór słowiańskiej muzyki i operę narodową. Połączyłeś polski folklor z elementami opery europejskiej, włoskiej, francuskiej i niemieckiej. Sprawiłeś, że polskie melodie, polskie słowa rozbrzmiewały na scenach w kraju, którego nie było na mapie świata. I do dzisiaj rozsławiają Ciebie i Polskę na światowych scenach operowych. Dziękuję. I teraz dziękujemy. Dziękujemy.